Nieważne jaki rower mamy, czy jest to gotowy cały rower z wbudowanym silnikiem, czy sami montujemy silnik do roweru, czy nawet wkładamy silnik od kosy. Są to pojazdy niemechaniczne, a jeśli, a silnik jest tylko pomocniczy. Ale pojemność takiego silnika nie może przekraczać pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. Ale na żadnym gotowym silniku osiemdziesiąt centymetrów sześciennych, a nawet sto centymetrów sześciennych nie ma napisanej jego pojemności. Więc jakby was zatrzymała policja, to nie miałaby nawet jak sprawdzić pojemności waszego silnika. Chyba że wkładacie cały silnik od motocykli czy quadów. Tam już niestety widnieje napis, jaka to pojemność. Więc dziewięćdziesiąt dziewięć procent silników w takich pojazdach jest legalne. Jeżeli rower można klasycznie eksploatować, cokolwiek to definiuje. Tak czy inaczej, nie trzeba na to cudo żadnego prawa jazdy, a w dodatku obejmują nas prawa rowerowe. Ja radzę wam jednak nie jeździć po ścieżkach rowerowych, ani po chodnikach, ale jakby co, to nie jest to zabronione. W opisie mam całą ustawę i radzę sobie ją zapisać gdzieś na wypadek jakiejkolwiek kontroli. Mam nadzieję, że materiał przydatny. Tutaj macie jeszcze mierzenie maksymalnej prędkości tego roweru na dotarciu, więc prawdopodobnie się jeszcze trochę zmieni. No i zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co mogę zrobić lepiej, o czym mogę nagrać jeszcze odcinek wam na temat tego roweru. No i trzymajcie się, cześć!